Nagrywa się?
Tak.
Witamy wszystkich na spływie kajakowym Liwa dwa tysiące dwanaście, kwiecień, City Baby. Kombi, no i wszystko.
Nie wszystko, ale rejestracja. I wszystko. No. Widzę, terenówkę zrobiłeś z tego golfa. <laughs> Ja pierdzielę, ty dobry jesteś.
Wczoraj myślałem, że się utopimy.
Cześć.
Jedziemy na spływ kajakowy. Kwiecień dwa tysiące dwunasty. Przewodniczący dzisiejszego spływu nasz Jacuś. Wielmożny sternik. Tak, on nas będzie dzisiaj uczył. To jest nasz pierwszy raz dzisiaj. Damy radę. W pogodach sami widzicie. Rewelacja. Wracamy do was za pięć minut.
Sobie zeskoczy, dobra?
Ale my nie pójdziemy w tamtą stronę, tylko w tamtą, nie? O.
Skąd skaczesz?
Wiesz co, nie, muszę się, bym chciał coś, żeby
Widzisz, a oni z, z dwóch jedynek robią dwójkę. Można?
Jak dwóch jedynek robią, co?
Można. Połączą. <laughs>
Jak, jak chłopaki ten samopoczucie przed wyjazdem? Jest mały stresik, czy w ogóle, wiecie, niepokój?
Samopoczucie. Bardziej, bardziej skupiamy się na bezpieczeństwie, gdyż to jest, uważam, najważniejsze dzisiaj, jako że jesteśmy pierwszy raz.
A czy środki pierwszej potrzeby zostały zabrane, czyli papier, <laughs>
Pierwszej potrzeby. Znaczy, papier. <laughs> E, starałem się opróżnić maksymalnie, ale niestety nie znamy dnia ani godziny, więc...
Tomek Aviomarin wzięty na K.
Więc... Mam wszystko. Mam papier, mam chusteczki, mam nawet laremit.
Liczysz na to, że, że twój dresik będzie taki, tak pięknie wyglądał też po spływie?
No to jest tylko przejściowy strój mój. A ja oczywiście resztę mam w plecaku, się przebiorę. Będę wyglądał jak pańszczyzna.
O,
Damy radę.
pewnie.
Najważniejsza jest pogoda piękna. It's beautiful.
No to pięknie.
Panowie, rozumiem, już długo pływają. To mam nadzieję, że ja tak nie będę miał. It's beautiful. Rewelacja. O to chodziło właśnie.
Wszystko zabrane?
Piękne krajobrazy. Chłopaki jadą, nie poddają się. Golf trzy kombi, niebieskie błoto.
Chłopaki nie... Znaczy oni? To nie ma takiej opcji, żeby oni się poddali. <laughs> To są współcześni samuraje.
To są właśnie, no, potomki Chucka Norrisa.
Czy tam samurajowie. Tak. To są dalecy krewni Chucka Norrisa. Przypuszczam, że na dzisiejszej Liwie to nawet Chuck by nie dał rady.
No ja, mi się też tak wydaje.
Tomek od razu, kurde. Ty, rąb to na kawałki, od razu Tomek do, do, weźmie sobie do domku.
Próbujemy przekręcić.
Zrób zdjęcie.
Piękne krajobrazy, laski. To jest to, co Rafał i koledzy lubią najbardziej.
Wszedł. Wszedł, wiesz. O właśnie.
Jaki down, Boże.
Ej, ale tu jest przejście chyba, ja zobaczę tu, z tej strony. Dacie, że muszę to uwiecznić. Tak czysto. Dziewiczo można powiedzieć.
O, Jacuś.
<laughs> Widać, widać, że nowicjusz.
It's beautiful. Tomek, odbij tam, ja tu chwilowo, nie mam na wodzie. Odbij tam wiosłem. Pomyśl trochę, wbij tam. Lecimy. Jak widać, lecimy. Rewelacja. It's beautiful. O to chodziło właśnie. Tutaj jest młody, doświadczony zawodnik, z którym, z którym nie miałem nigdy przyjemności pływać, ponieważ nigdy nie pływałem. To może powiesz nam, czego nam nie wolno, a wręcz przeciwnie, co trzeba robić? Odejdź.
Trzeba ćwiczyć.
Trzeba ćwiczyć. A, tak. Rozlewiej wiosło. Prosto. Brawo, brawo.
<laughs> Ale to musicie z rozpędu.
Boczkiem ustawcie go i sobie wsiądźcie. Nie, spokojnie, nie wyzywajcie.
Rafał. Ja ci mówię, weź ty tam pójdź piechotą.
Oj, za, zamknij się. Ja się nie poddam.
To, to ty sam pójdź wtedy.
Do pierwszego mostu i dziękuję.
No to, to sobie płyń, no. Ja sobie pójdę. Daj jedno wiosło, żeby mi nie przeszkadzało.
Ale gdzie ty chcesz iść?
Ja pójdę piechotą sobie.
Aha, no spróbuj sam.
A gdzie ja mam iść?
Naprawdę.
A gdzie on idzie?
No ja piechotą pójdę, to ja, ja sobie brzegiem będę szedł.
A on tu brzegiem będzie, tak?
A tobie lepiej będzie.
Steven Seagal! I co kurwa, można?
No pływie, płynę. Kurwa.
Aha, a powiedz mi, a sterowanie? Czyli...
Sterowanie tak. Jak chcesz skręcić w lewo, to musisz y, pociągnąć prawym wiosłem. A jak...
I to robi, jeżeli jestem w dwójce, to robi to tylni, tak?
Tak? Tak.
Tylni.
Steruję tylnie.
Dobra, czyli ja.
Nauczysz się sterować, co?
Gdzie mam iść? Na tył? Na tył?
A tył pewnie.
Jeszcze jest coś takiego jak kontra... Yy, kontrasterownicza, czy jakoś tak.
O Chryste Panie, nie słyszałem tego, no, mów.
Yy, że przykłada się jakby wiosło do rufy i wtedy jak, jak się chce skręcić całym kajakiem na przykład w prawo, to trzeba tak podwiosłować pod rufę, a jak chce, chce się skręcić, skręcić w lewo, to trzeba odepchnąć jakby od rufy.
No. A, o, widzisz, tego Jacek nam nie powiedział.
I
Widzisz, Jacek? Ucz się.
O, jak chcesz skręcić, to tak właśnie. Jak chcesz ostro skręcić. Mówiłem ci.
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam.
Nie pochyla.
Stary zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił mi świat.
No, o to chodzi, prosto kajak jest i przeskakuje, zobacz, bez niczego.
Pnącej noże zrzuciłem w bół, a był myk mi spory szczur. Tu w mesie rzekł, oto obiad twój, a na stole karakanów rój.
Skacze jak kurde, jak żaba.
Nawet jeden, co miał biały wąs, tylko za mną chodził wciąż, właził mi do piwa i w szufladzie spał i tam z żoną dzieci miał.
Lewej. O. I sobie płynie. Kurde, uważaj na gałęź.
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił mi świat.
A jak myślisz, patrząc na nasze tamte, znaczy się Jacka, to ten nabytek, to wywrócimy się w nim, czy nie?
Nie.
O! No i wszystko.
Mamy tutaj naszych kajakarzy po raz kolejny.
Robotą!
Ty się wypierdolisz się teraz, bo dziób masz podparty.
Znowu mają problem
Nisko, nisko.
z drzewem.
Pochyl się, pochyl, bo się wypierdolisz.
Jak on się giba?
No.
Ciekło wiosło.
Hop! Kurwa.
A ja oczywiście muszę biec. Dążyć za nimi i będę wam biegł wszędzie.
Ty, bo jeszcze mnie wypierdolisz. Trzymaj wiosło, się podeprze.
O, no i bardzo dobrze. No to co? No to bierzemy się do roboty, Tomeczku. Ale...
Dajesz, idzie.
It's beautiful. Rewelacja.
Pięknie.
O to chodziło właśnie. Ty, tu ładnie tu jest, Tomeczku, co?
Bardzo ładnie.
Pokaż swoją twarz, żeby ludzie widzieli o, operatora.
Ale moja twarz jest brzydka.
No, właściwie masz rację. Masz rację.
Rzężąc resztką sił, zlany ropą silnik w zęzach gnótł.
Tu nie ma przeszkód. Zobacz.
Pił tam z grubej rury księżycowy strój, nawet chief mechanik podstawiał swój
Jak tam, Rafciu, się płynie?
Jak on się giba.
głos.
To powiedz do kamery.
Gdyby nawet pękł tu wał, to ja dalej będę sobie gnał.
Jebanie. Kurwa.
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary zardzewiały, śmierdzący wrak na pół roku zastąpił mi świat.
Nie ma silnika.
Chodźmy, zobaczymy nasz, nasz osprzęt.
Ty. No rewela. Nagrywasz mnie?
Nagrywam cię.
Jak on się giba. Tam nogi wkładasz, tam.
Wiem.
Rozumiesz?
Tutaj mamy naszych kajakarzy. Tu proszę Jacuś. Płynie. Filmik kręcę. Tam Rafał. No. Piękne widoki, stoi na skarpie. Cały zmachany. Oczywiście zrezygnowałem z kajakarstwa, no bo lepiej będzie mi biec. Tu mamy nasze ofiary. A ja muszę biec dalej.
W porcie kupił kasę sto.
Przeszkody mają chłopaki.
Same gołe baby chłopy, no i wiecie co? Potem cichcem to puszczał, czerwony miał łeb.
Przybliżę trochę.
Wszyscy mówili, że stary się wściekł, nocą pędził bajko, każdemu czyścił buty, ale za to miał nasikane do zupy.
Proszę bardzo.
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary zardzewiały, śmierdzący wrak na pół roku zastąpił mi świat.
Dają chłopaki radę, dają. Ja coś bez problemu, lecz Rafał.
Chwytam, tak?
O. Jak on się ty.
Ty, bo jesteś, nie jesteś na wodzie. To jest ziemia twarda, ty baranie.
O to chodziło właśnie. Ja ci powiem, ty, Tomek.
<laughs> Rafał. A co to?
This is my stomach.
Big stomach.
Wcale nie jestem gruby. Wcale nie. Napuchłem tylko.
Ty, ale ładnie tu jest, ci powiem.
Jest fajna pogoda. Czekaj, kamizelki też byśmy musieli ubrać. Co, Tomeczku?
Tak, bierzemy, spokojnie. Co tam, Jacku? Jak tam się czujesz na spływie kajakowym?
No świetnie, fajnie. Pogoda dopisuje, także wrażenia są pozytywne. Przeszkód też trochę jest, także zabawa na całego. Kolega, kolega się trochę obciąga, ale...
Ty mówisz, że jest świetnie, ale... Tymczasem powiem osobiście, że czuję się fenomenalnie, gdyż mam cały las do przebiegnięcia piechotą, nie w kajaku. Jestem na spływie, biegnę po lesie. I płynie nasz kolejny zawodnik. Rafał, powiedz, jak się czujesz?
Dobra.
Zjebanie. Kurwa.
A czemu? Przecież to jest bardzo fajny spływ.
Właśnie, nie rozpędzaj się.
Jak on się giba?
Nie rozpędzaj, bo się...
Kurwa.
Mylisz.
Co kurwa można?
Wrócę do was za moment, gdyż muszę znowu biec. Także do zobaczenia.
Jacuś z Tomeczkiem. Chcielibyśmy tobie powiedzieć, że dziękujemy, że nas wziąłeś. I fajna jest, fajna zabawa. Woda, jak widzisz, wrze. Ło, Tomek, nie chwiej się, bo się zaraz skąpiemy.
Gdzie?
Była nota w O N Z, bo stary znów miał czerwony łeb.
Co ty za fale sztuczne tu tworzysz?
Mówię wam, jaki rejs za sobą mam.
Dawaj, dawaj, prawej strony się trzymaj.
Kurwa znowu!
Prawej!
Ja pierdolę.
W ten sposób.
O, Jezus, geniusz.
No, możesz mnie zapiąć.
Nie będę cię zapinał.
Zapnij mnie. A.
Mocno.
Ja go nie popcham, ty.
O. Wiosło trzymaj.
Co kurwa można?
No wiesz.
Jak on się giba?
Nie, nie. <laughs> Zaraz.
Jebanie, kurwa, jebanie.
Strony się trzymamy. Zobacz, płyń za mną. Patrz, płyniesz tak i tu dajesz kontrę, żeby wyprostować kajak. I teraz sobie o, na spokojnie, na spokojnie. Zobacz.
Śmierdzący wrak na pół roku zastąpił mi świat.
Witamy serdecznie członków klubu wielce szanownego z Trójmiasta. Może panie kierowniku jakieś dwa słowa na rozpoczęcie? Instruktaż dla, dla nowicjuszy.
Ten pan powie. Ten pan powie.
<laughs>
Zapał. Nie, ja nie jestem kierownikiem.
Nie no tutaj, kurde, senior wszystkich spływów i Nestor, czy jak to tam się mówi.
To, to jeszcze powyzywaj mnie trochę.
<laughs> O, roz... Ej, chłopaki, widzicie jak się rozgrzewkę robi, a wy co? Ja nie wiem, kurde. No.
Już w powrotnej drodze przyszła wielka mgła, a nasz stary tym kaloszem cało naprzód gna. I kiedy wiatr tę mgłę zwiał, w Hamburgu przy kej nasz statek stał. Roztargnił ten chytry plan, poleciał ćwiczyć na Reeperbahn. A ja spokojny stary dzwon, koleją wróciłem do rodzinnych stron. Jejku, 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 no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary zardzewiały, śmierdzący wrak na pół roku zastąpił mi świat. Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary zardzewiały, śmierdzący wrak na pół roku zastąpił mi świat.
Jacuś, Tomuś i Rafuś. It's beautiful.
Jestem na spływie, biegnę po lesie.